Dzień dobry. Witam Cię serdecznie z całego serca. Mówię Ciebie, gdyż witam każdego z osobna. Dziś troszkę na prędce, co nie znaczy, że byle jak. Wiem, jestem troszeczkę zmęczony, na wariackich papierach pewne rzeczy się dzieją. Ale czasem tak jest. Jednak obiecałem i jestem. Dziś jest piątek i za chwilę nasz wiersz. Więc zapraszam do oglądania i słuchania mojego wiersza, tego jak i innych. Zatytułowany Przejrzeć na oczy. Zapraszam.
Przejrzeć na oczy. Otwieram oczy i patrzę inaczej na wszystko niż wczoraj. Zmieniło się tak wiele. A może to czas i pora? Nadeszła właśnie ta chwila, bym ujrzał i zrozumiał to wszystko, co było mi obce, i w końcu sobie zaufał. Pozwolił uwierzyć w coś więcej, być tym, kim zawsze chciałem, bez obaw otwierać serce, wierzyć w prawdziwą prawdę. Przestać już szukać, żyć, odetchnąć pełnią serca. Nieważne, co inni mówią, ja sam wiem, czego mi potrzeba. I to jest magia czasu. Życie weryfikuje. Nie bój się być sobą. Rób to, co naprawdę czujesz. Sebastian Ryśnik, Moje wiersze i myśli.
Dziękuję, że byłaś, byłeś. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że słuchacie moich wierszy i czekacie na nie. Nie, niejednokrotnie, pisząc do mnie na priv, pytając się, czy będzie, jeśli jest opóźnienie. Nie zawsze mam czas i czasem jest mi naprawdę trudno się wyrobić, jednak bardzo się staram. A żeby było miło, do zobaczenia za tydzień. Dziękuję jeszcze raz, że byliście. I zapraszam do udostępniania. Być może spodoba się szerszemu gronu osób. Pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie łapkę w górę albo serduszko, jeśli Wam się podobało. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz, Wasz Sebastian. Pa!